Mamy tutaj takie zadanie. No popatrz, popatrz. Mm, ta informacja jest fajna. Wiemy, że funkcja kwadratowa przyjmuje największą wartość równą dwa. To już świadczy o tym, że wiem, jaki kształt będzie mieć parabola. Będą ramiona skierowane w dół. Bo największą wartość no, osiągnie ta parabola w wierzchołku. Czyli tutaj mamy już podany y wierzchołka. Wartość równą dwa. Miejscami zerowymi, proszę bardzo, tu jest kolejne, kolejna część, miejscami zerowymi tej funkcji, więc ja sobie dorysuję, pozwolicie, oś x-ów i miejscami zerowymi jest minus jeden, minus jeden oraz trzy. I teraz zwróć uwagę, że jeżeli mm, przetniemy tą oś taką prostą, która będzie przechodziła przez wierzchołek, mój rysunek niestety nie jest idealny, ale ta prosta podzieli nam odcinek między minus jedynką a trójką dokładnie na połowę. Więc um, jeżeli znajdziemy środek tego odcinka, to w ten sposób wyznaczymy x wierzchołka. I warto to zrobić, więc zapiszmy, że x wierzchołka weźmiemy dokładnie o, z takiego działania, czyli ze średniej arytmetycznej miejsc zerowych. I tak w każdym przypadku możesz w ten sposób wyznaczać x wierzchołka, jeżeli znasz miejsca zerowe funkcji. To zapiszemy, co zapiszemy, że jest minus jeden dodać trzy to jest plus dwa, podzielić przez dwa to jeden. Ale już niech tak będzie ładnie rozpisane wszystko. dwa na dwa to jeden. Więc tutaj sobie możemy uzupełnić jedyneczką. I w zasadzie po co mi ten wierzchołek? Otóż wierzchołek powinien nam się kojarzyć z postacią kanoniczną funkcji kwadratowej. O. I tutaj już wiemy, że a jest na pewno liczbą ujemną. Po kształcie paraboli to poznajemy. Ponadto możemy uzupełnić ten wzór, wpisując w miejsce, w miejsce, w miejsce P jedynkę, w miejsce Q dwójkę, czyli współrzędne wierzchołka paraboli. No i teraz pozostaje już tylko wyznaczenie a. Żeby wyznaczyć a, no to zobacz, musimy coś zrobić, żeby podmienić x a y na coś. Proponuję, żebyśmy w to miejsce wstawili miejsce zerowe. To znaczy, tutaj mamy punkt o współrzędnych trzy, zero lub minus jeden, zero moglibyśmy podstawić, ale ja się zdecydowałem na trzy, zero. I robię to tak. Mam a razy trzy odjąć jeden kwadrat, dodać dwa, To się równa zero. Stąd otrzymujemy a razy trzy odjąć jeden to jest dwa do kwadratu, dodać dwa to się równa zero. cztery a dodać dwa to się równa zero. Mm, więc cztery a to się równa minus dwa. Dzielę obustronnie to równanie przez cztery. No stąd mamy minus dwie czwarte. Po skróceniu to będzie minus jedna druga. No cóż, mamy już wszystko, co jest potrzebne do zapisania wzoru tej funkcji. Więc piszemy y to się równa minus jedna druga x odjąć jeden do kwadratu dodać dwa. I w tym zadaniu, moim skromnym zdaniem, brakuje określenia, o jaki wzór funkcji chodzi. Czy mogę na przykład zostawić wzór w postaci kanonicznej? Nie wiem niestety. Mogliby tu zapisać, że chodzi o wzór w postaci ogólnej. W każdym razie, gdyby na maturze nie było tego słowa, to ja bym zostawił wzór w tej postaci i to byłaby dobra odpowiedź, tak? Bo mamy wyznaczony wzór funkcji kwadratowej. No jakby nie było, on jest. Ale dobra, to jeszcze go zamienimy na postać ogólną, więc ja sobie tutaj dopiszę znak minus. No i w tym nawiasie trzeba skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia. Wzór a odjąć b do kwadratu i z tego wzoru wyskakują nam o takie, widzisz, takie, takie wyrazy. Na końcu jeszcze dodaję tą dwójkę. Teraz nawias przemnożę przez minus jedną drugą. Tutaj um, mielibyśmy minus dwa, jak pomnożę minus dwa przez minus jedną drugą, to mam plus jeden x i jeszcze na końcu minus jedna druga, minus jedna druga dodać dwa. Ja już tu liczę w pamięci, bo mi się nie zmieści na ekranie. Minus jedna druga dodać dwa to jest jeden jedna druga. Może zostawię jako trzy drugie, będzie ładniej wyglądało. No i to tyle. I to jest wyznacz wzór funkcji kwadratowej, tak. Dobra, tu możemy sobie zakreślić, że to jest odpowiedź do tego zadania. No to za chwilę kolejny przykład.